Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Rzeczywiście Fundacja Żyjmy Zdrowo współpracuje od pewnego czasu z Instytutem, z czego się bardzo cieszymy, stąd moja obecność. No i witam Panią Helenę Norowicz. Witam Panią i dziękuję, że przyjęła Pani zaproszenie.
Witam Panią, witam Państwa.
Pani Helena Norowicz jest od wielu lat aktorką, ma na swoim koncie wiele znakomitych ról teatralnych. Przypomnę, przez 10 lat pracowała Pani w teatrze klasycznym, kiedyś to był klasyczny, potem powstały dwa teatry, Rozmaitości i Studio, i też w Teatrze Studio ma Pani na swoim koncie rolę, a teraz po tym, i za chwilę o to zapytam, epizodzie modelki, ma Pani wiele propozycji, bardzo wiele propozycji teatralnych.
Tak.
Przed Panią premiera w Teatrze Polonia, to już będzie 18 listopada, o ile się nie mylę. Cały czas Pani gra w spektaklu w Teatrze Syrena. Przygotowanych jest wiele innych projektów. Ale w pewnym momencie zaczęło być Pani bardzo dużo w mediach, bo odważyła się Pani wystąpić w sesjach modowych, tak to mówią specjaliści. Czy Pani nie pomyślała, kiedy ta propozycja padła, że może to nie wypada?
Oczywiście, że tak pomyślałam i nawet bałam się skutków swojej decyzji, która musiała być podjęta bez szansy namysłu. I tak sobie myślałam, Boże, przecież ja się narażę na śmieszność. Ale ponieważ już od 10 lat siedziałam na wsi, na działce, uprawiałam rolę, ale nie na scenie, tylko tę rolę w ziemi, <laughs> jak to się mówi, czyli ziemną rolę. I sobie pomyślałam, no to najwyżej, no to w dalszym ciągu pozostanę na tej działce i nikt poza drzewami, nikt mnie tu nie widzi, więc wcale ta śmieszność nie będzie mi dokuczała. I ku mojemu zdziwieniu zostałam zaakceptowana nie tylko przez mnie rówieśne pokolenie, no to już jest dosyć małe pokolenie, bo ja już jestem wiekowa, ale przez młodych, średnich i tych najmłodszych.
Rzeczywiście widać po tym, co mamy tu pewien kłopot techniczny, ale za chwilę... Tak, już pracujemy nad tym. Proszę Państwa, proszę wybaczyć, będą takie małe wpadki, ale mam nadzieję, że za chwilę nad tym zapanujemy. To, co Pani robi w tej chwili, Pani życie, pokazuje, że życie osoby, która jest troszkę starsza. Pani powiedziała, że Pani skończyła 82 lata. Nie musi...
Jeszcze nie za półtora miesiąca skończę, teraz co każdy miesiąc się kłócę.
Za półtora miesiąca. <laughs> I słusznie. Nie musi być to życie banalne i pozbawione emocji, bo przecież ta przygoda z modą naprawdę bardzo wiele pozytywnych reakcji sprowokowała i bardzo wiele sympatii dla Pani, tak jak te role, nowe role, które się teraz pojawiły. Ale Pani też powiedziała, że nie odczuwa Pani upływu czasu. Jak to zrobić? Bo przecież wielu z nas bardzo boleśnie przeżywa to, że te kolejne lata mijają.
Wie pani, staram się nie zaglądać w lustro wtedy, kiedy nie muszę, żeby się nie konfrontować. Czasem widzę jakąś mi znajomą twarz, ale nie do końca chcę zaakceptować tę twarz, no ale nie mam wyboru, bo to tak jak coś, co jest w nas lub przy nas i już nie mamy decyzji, musimy z tym żyć.
Powiedziała też Pani kiedyś, że był taki moment wtedy, kiedy pojechała Pani do siebie na wieś i przeszła na emeryturę, przestała grać w teatrze, zaczęła uprawiać rolę, ale to był moment, kiedy pomyślała Pani też, że jeśli w tym momencie mojego życia nikt ode mnie niczego nie wymaga, to ja muszę bardzo zacząć wymagać od siebie. Dlaczego? Bo co dzieje się z człowiekiem, który przestaje od siebie wymagać?
No, obawiam się, że sporo się dzieje, ale takich niekorzystnych objawów, bo przestajemy się ruszać, przestajemy się interesować życiem towarzyskim, życiem kulturalnym i tak pomału mówimy, a ja już jestem stara, mnie już nie wypada, a przeważnie to będzie, mnie się nie chce. I otóż cała sprawa polega na tym, żeby chcieć. I to jest nawet w weselu taki cytat, i no oni nie chcą chcieć, a trzeba chcieć.
Widzę, że Państwo się zgadzają z tym, żeby się nie poddawać mimo często bardzo trudnych chwil. Osoby starsze, Pani Helena, przecież no, wiek, tak jak Pani powiedziała, nie odczuwa Pani upływu czasu, ale jednak organizm często odczuwa, prawda?
Oczywiście, proszę pani, jak sięgnę do dzieciństwa, byłam bardzo zaawansowana akrobatycznie i z tych możliwości, które mając jeszcze do matury, bo potem już zaczęłam studia w innym kierunku, więc już tak się specjalnie gimnastyką nie zajmowałam, ale do tego czasu robię szpagat, więc to jest jednak <laughs> jakieś osiągnięcie, a już mostka nie zrobię, przewrotu na rękach, na nogi nie zrobię, bo się po prostu boję o kręgosłup, bo ten kręgosłup jest już zdewastowany.
Osteoporoza, tak? Tutaj ktoś podpowiada.
Nie, nie, to nie jest osteoporoza, ponieważ, proszę Państwa, ja się 2 tygodnie temu przewróciłam na próbie, bo podniosłam nogę na drabinie. Drabina się zachwiała, ja z tą drabiną poleciałam na ziemię, żebra sobie potłukłam tak, że po prostu ruszanie sprawiało mi ogromny ból, ale nic sobie nie złamałam, czyli nie mam osteoporozy.
Ale wspomniała Pani o tym, że sport i aktywność fizyczna zawsze były dla Pani bardzo ważne. Planowała Pani studia nie w Akademii Teatralnej, ale w Akademii Wychowania Fizycznego. Jakaś taka zbieżność dat spowodowała, że została Pani aktorką.
Proszę Pani, ja bym chciała jeszcze, jeżeli To jest taka moja teoria, tak się zastanawiam czasem nad sobą, z czego ja to wszystko biorę i dlaczego to tak się dzieje. Ja bym sięgnęła do mego dzieciństwa, które było niewątpliwie bardzo, bardzo trudne, ale zarazem i piękne, bo ja mieszkałam wtedy, to była Litwa, do nas przyszli Sowieci 17 września i oczywiście z dobrze prosperującego gospodarstwa, bo to była leśniczówka, dziadek był leśniczym, ojciec uprawiał no, paru dziesiątków hektarów ziemię i było świetnie. A potem zaczęła się bieda, bo zaczęli nam wszystko zabierać. Nas przede wszystkim jako takich bogaczy już wpisano na listę na wyjazd, na wysyłkę na Sybir i wkroczenie Niemców właściwie nas od tego uratowało. Ale o czym mówię? Ja chodziłam w tym czasie, już wtedy, kiedy już było źle i biednie, w takich no nie zawsze najlepszym obuwiu przez 4 kilometry do szkoły, bo wtedy już musiałam pójść do pierwszej klasy wykładanej w języku rosyjskim. Ale też chodziłam przez takie bagna, gdzie się chodziło po kładkach i wracałam w butach pełnych wody, przemoczonych do pasa, rajtuskach jakichś czy spodniach. I w zasadzie myślę, że to hartowanie takie od tego młodego dziecka, a poza tym żywność, którą mieliśmy, była bardzo prosta, ale nie była niczym skażona. Więc ten organizm w tym czasie, kiedy się kształtuje, chyba dostawał jakieś tam dobre, przynajmniej dla odporności, takie przesłania, bo i niezbyt komfortowe, ale chodzenie, dużo chodzenia, jedzenie domowe, bez żadnych przetworzonych rzeczy, wszystko naturalne, wszystko zioła, wszystko.
Przetworzonej żywności.
I może stąd te początki mojej jakiejś odporności fizycznej.
Czyli bagaż genetyczny, ale też to dzieciństwo takie surowe, gdzie organizm został zahartowany przez te kilkanaście lat dzieciństwa. Pani Heleno, a jak dzisiaj Pani dba o swoją kondycję, o swoje zdrowie? Czy odwiedza Pani lekarzy? Czy robi Pani badania kontrolne? I jak wygląda? Czy ta troska w ogóle jest? Czy też natura obdarzyła Panią zdrowiem?
Nie wiem, czy powinnam się do tego przyznać. Bardzo nie lubię chodzić do lekarzy. I nie dbam o siebie w taki sposób przepisany przez lekarzy.
Pani profesor się uśmiecha nawet.
I po prostu <laughs> nie wiem, staram się jakoś kontrolować. Oczywiście w sytuacjach takich, gdzie już wiem, że sama sobie nie poradzę, no to idę do lekarza, ale nie jak coś mnie strzyknie, żeby już od razu do lekarza. To
Mhm.
A odpowiednia dieta, oczywiście aktywność też i zawodowa aktywność, i to bycie potrzebnym.
Tak, teraz już sobie nawet nałożyłam taki reżim, że przynajmniej 4 razy w tygodniu gimnastykuję się i to gimnastykuję się w taki sposób dosyć intensywny, właśnie ze szpagatem, zarzucaniem nóg na głowę i tak dalej, wszystkie przewrotki.
Intensywny.
A najbardziej mnie śmieszy to, że jak ja przychodzę do lekarza, a pan doktor na ogół, lekarze nie patrzą na osobę, która przychodzi, tylko od razu patrzy w papierek, widzi moje lata, jak ja chcę usiąść. On mówi, ostrożnie, ostrożnie! <laughs>
Nie wiedział, że przed chwilą robiła Pani szpagat, którego on by nie potrafił zrobić.
Także
Jest jeszcze jeden czynnik, nie wiem, czy Pani się ze mną zgodzi, ale takie są moje przy Pani jednak skromne doświadczenia, że długoletnie, szczęśliwe pożycie małżeńskie bardzo człowieka też konserwuje i powoduje, że się przez lata jest zdrowym.
proszę Państwa, chyba tak, ponieważ no, ja już za 2 lata będę obchodziła taką rocznicę dosyć znaczącą, bo 60 lat wspólnego bycia ze sobą. Na szczęście mój mąż jeszcze żyje, chociaż jest 4 lata starszy ode mnie.
Pani Heleno, jeszcze chciałabym wrócić do tego, o czym mówiliśmy na samym początku, przedstawiając Panią, że jest Pani w Polsce najstarszą modelką, osobą, która prezentuje modę, ale także wystąpiła Pani w reklamie perfum i to była, zdaje się, scena rozbierana wręcz.
Ta reklama perfum dopiero teraz, zaczyna tak działać tak aktywniej.
Widziałam w internecie to zdjęcie piękne.
Tak, no, dla mnie to jest wszystko zaskoczenie. Proszę Państwa, ja o nic nie starałam się, ja o nic nie zabiegałam, ponieważ jednak miałam poczucie krytycyzmu w stosunku do siebie. I ci ludzie, którzy, nie wiem, zaufali mi, czy bardzo odważni podjęli takie decyzje, spowodowali to, że siedzę teraz przed Państwem i mówię o tych doświadczeniach, które nie wiem, czy są typowe dla osób w moim wieku, no ale mnie się przydarzyły.
A jakie były relacje z tymi dużo młodszymi jednak osobami, fotografikami, stylistkami, osobami, które Panią ubierały? Jak to wyglądało? Jak Pani się czuła w tym gronie?
Wie Pani, no właśnie najtrudniej było, bo zdjęcia no, są trudno mozolne, ale gdzieś tam można jeszcze jakoś tam na moment odpocząć. Natomiast na wybiegu to jest bardzo trudna sprawa i ja miałam właśnie wyjście po ponad godzinnym czekaniu, bo byłam ostatnią osobą, nie było gdzie usiąść i staniu. I jeszcze na dodatek miałam buty, które mi dosyć uwierały, bo nie wiem, taka skóra była, że potem zaczęły piec.
Ja szłam po prostu no, jak w transie szłam, ale w pewnym momencie coś się stało takiego jak standing ovation, że ludzie powstali, to ja już powiedziałam, dobrze, to ja już dojdę do końca, już na pewno nie upadnę, bo to była taka aprobata, że to mi dodało skrzydeł.
To też pokazuje, że te sesje zdjęciowe, że piękno i klasa nie mają wieku. I to przyznają osoby, które oglądały zdjęcia, były też na pokazach, w których Pani brała udział. Hasło tegorocznego dnia, które obchodzimy, to przyszłość w Twoich rękach, przejdź do działania. No, Pani jest doskonałym przykładem człowieka, który przez całe swoje życie działa. To jest jakby recepta na sukces.
Mnie się zdaje, że sukces to przede wszystkim uprawiać taki zawód, który się chce uprawiać, bo taki zawód nas motywuje, dopinguje i ja miałam to szczęście, bo dla mnie w młodości, właśnie przedtem, ponieważ jeszcze tak z teatrem nie miałam kontaktu, chociaż gdzieś tam w duszy bardzo, bardzo chciałam, ale patrzyłam, myślę, gdzie tam ja, patrzyłam na te piękne Rity Hayworth, czy Marleny Dietrich, czy Grety Garbo i mówiłam, to gdzie tam mnie do tego. I w związku z tym właściwie myślałam, że będę w Akademii Wychowania Fizycznego, ale los pokierował inaczej, zdałam do szkoły teatralnej, skończyłam szkołę teatralną i kochałam teatr. Nie zależało mi na tym, żeby nawet tak jakoś tam się w filmie udzielać. Byłam w teatrze, kocham teatr i całe swoje życie zawodowe ciągle były jakieś zobowiązania i przymusy. W teatrze nie wolno sobie pozwolić na niechcenie, dlatego że jest zbyt duża konkurencja. Proszę Państwa, jak były jeszcze takie czasy, to tak się robiło sprawozdania, że jaki jest procent chorobowych zwolnień w zespole teatralnym. Aktorzy w ogóle nie mieli zwolnień, bo podpierali się laską czy czymś, ale nie oddawali swoich ról, dlatego że już jak ktoś odda się rolę, to już jest porównanie. Zaraz mówisz, a to ten, on jest lepszy od tego i to bronienie swojej roli, tej, którą się ma, jest czymś tak zapiekłym i tak mobilizującym. No i w związku z tym kondycja, bo jednak trzeba mieć, w zależności od tego, co się gra, ale przez okres bycia w teatrze Józefa Szajny, Józef Szajna nie oszczędzał aktorów, wymagał od aktorów bardzo dużo, poza normalną dykcją i predyspozycjami aktorskimi, także normalnej fizycznej siły i wytrwałości fizycznej.
Wiem, że zaraz po naszym spotkaniu, z Państwem spotkaniu, ma Pani kolejne próby, tak, do spektaklu w Teatrze Polonia.
Tak, to tam to jest, będzie gra gościnnie w świetnym spektaklu, oczywiście dotyczącym między innymi grona tu Obecnego, bo to są chłopcy Grochowiaka, a sytuacja jest taka, że oni są w takim domu, który prowadzi zakonnica i oni wszyscy już są emerytami. I ja jako ta hrabina między nimi też. <laughs>
Pani Heleno, oczywiście wszystkich zapraszamy na ten spektakl. Myślę, że zanim oddamy Państwu głos, bo być może będą jakieś pytania do naszego gościa, myślę, że tutaj kluczem jest to, żeby czas traktować jako swojego przyjaciela, a nie kogoś, a nie coś, z czym trzeba walczyć i próbować zaakceptować upływ czasu.
To znaczy, walczyć tak, ale w taki sposób sportowy, żeby nie dać się pokonać. Akceptować musimy, bo nie mamy wyboru. Przecież w żaden sposób tego czasu nie zatrzymamy, bo nawet botoksy czy jakieś inne zabiegi mogą tylko zmienić trochę twarz, wygładzić zmarszczki, ale czasu nie zatrzymują. Także czas trzeba traktować jako coś, co jest i będzie, ale jak my się w tym czasie znajdujemy, to już od nas zależy.
Czy ktoś z Państwa chciałby o coś zapytać naszego gościa? Bo powoli zbliżamy się do zakończenia tej części spotkania. Bardzo proszę.
W jakim wieku, kiedy u Pani wystąpiły pierwsze objawy i jak one się charakteryzowały?
Objawy czego?
Reumatoidalne.
Pani chyba nie cierpi na tego typu choroby, prawda? Reumatyczne.
Wie pani, no ja mam tak, przyznaję się, mam w nocy skurcze w nogach. Okropnie mnie to męczy. Chodzę do lekarzy i w zasadzie jakieś porady są i mówią, no nie ma rady, nie to.
Nie ma na to rady.
Ale wydaje mi się, że chyba jakichś takich bardzo istotnych objawów nie mam. Nie zauważam ich, dlatego że no, wie pani, przepraszam.
Rzeczywiście nie ma żadnych istotnych objawów.
Więc myślę, że jeżeli taki, to jeszcze na obcasie mogę się zgiąć i wygiąć gorzej, bo nie chcę po prostu kręgosłupa nadwyrężać, bo to jednak już zwapnienie na pewno jest co do tego.